Mój drogi byku, witam Cię bardzo serdecznie na Tarot przy kawie, nazywam się Pio i zapraszamy Ciebie na Twoje czytanie. Jest ze mną Katarzyna. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo w tym Twoim czasie najbliższym i rozwalimy Wam system. Ale tak, jest u Ciebie coś takiego jak zaufanie, skok wiary. Tutaj musisz po prostu przestać troszkę kontrolować. Jest u Ciebie podwyższona męska energia, to nie jest nic złego, to jest ta energia robienia, wykonywania. Ta żeńska energia to jest ta energia budowania i kreacji. Ale widać, że przez to, że Ty jesteś w tej swojej męskiej energii, powoduje to, że Twój kubek emocjonalny pracuje nadgodziny nad godzin. I tutaj trzeba troszkę go wyluzować. Po prostu trzeba tutaj zacząć troszkę reagować nagle i bez kontroli, bez jakiejś tam strategii. Po prostu rób rzeczy, które czujesz intuicyjnie, czyli tą żeńską energią.
Tutaj u mnie pokazuje, że musicie wejść jakby w takie dorosłe życie i podjąć jakąś ważną decyzję między jakimiś dwoma sprawami. Mogą to być dwie kobiety, może to dotyczyć wyboru w sprawie zamieszkania razem. Będzie tu jakaś taka ważna decyzja, którą będziecie musieli dorośle podjąć.
Podjąć, tak.
Tak.
Na rozdrożu. Będziecie troszkę na rozdrożu.
Tak.
I to, te rozdroże w ogóle to jest bardzo ciekawe, bo to są dwa typy takiej energii, niebieskiej i różowej. Czy jedno, czy drugie wybierzecie, tak czy tak to będzie dobra droga dla Was. Tylko będą po prostu do podjęcia troszkę inne decyzje, troszkę inna decyzyjność. Jest też tutaj coś związanego w ogóle z pływaniem oraz z nurkowaniem. Coś w ogóle z wodą, to oprócz tego. Może uważajcie, bo nie chcielibyście się tutaj jakoś tam poślizgnąć albo mieć jakiś tam uraz. Ale też w ogóle coś związanego z rękami. Mówię, tutaj uważajcie, może wy pracujecie z rękami, są one bardzo zmęczone, w każdym razie trzeba je tutaj troszkę wyluzować.
Tutaj też w tym tygodniu możecie poznać drugą swoją połówkę i będziecie się mogli zastanawiać, czy to jest to, czy to nie jest to, więc tak, ta karta mówi tak, to jest to, idź w to.
<laughs> To może być też osoba z przeszłości.
To jest karta zakochania.
I niekoniecznie mówię tutaj o przeszłości tutaj na ziemi, ale z poprzedniego wcielenia. Bardzo ciekawe. Wulkan wręcz wybuchnie. <laughs> Ale tak, mój drogi, moja droga, jeżeli to czytanie z Wami rezonowało, zapraszamy tutaj bardzo serdecznie do komentarzy. Dajcie nam znać w komentarzu, jak nam poszło, jak się Wam podobało. Jeżeli jesteście zainteresowani prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszamy bardzo serdecznie na priwa, udzielimy tutaj informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa.